No i nie dadzą mi pochodzić, kurde. Wybrałem się na grzybki, ale tu już tarabanią, że przyjechali na grilla. Robimy taki ostatni, kurde, grill, ten, ten wakacyjny. Ja dzisiaj głównie pod grzybki zbierałem. Za innymi tam się nie rozglądałem, za prawdziweczkami też nie chodziłem. Ale i pod grzybków jeszcze trochę idzie nazbierać. Ale widzę, że tu moje ulubione grzybki stoją. Niemki. Zaraz zobaczymy, ile, ile tu będzie z nich zdrowych. Może te młodsze sprawdzimy. E, kurde, robak. Robak. Ta też jest tam troszkę delikatnie. Też robak. Oho, ho, kurde. No nic, zobaczymy. Bo widzę, że tu ich trochę stoi. Może coś się uda. Może coś się uda tu zdrowych wziąć, bo lubię je tak smażyć jak, jak rydze. Uwielbiam. W słoiczkach w occie też są pyszne. Widzę, że stoi ich tu trochę. Może i coś się tu wybierze zdrowego. No ale nie za długo. Kurde, pochodzę, bo już tam czekają na mnie. Zaraz ma się reszta rodzinki zjechać. Także zabrakło mi trochę, kurde, czasu. I jeszcze tak z pół godzinki chociaż. No i tak jestem koło domu. Dosłownie pięćset metrów od domu. Także do domu mam bliziutko.
No. Będę próbował tu coś wybrać. Kurczę, bo widzę, że tu tych niemek wysypało trochę. Dużo już przerosło, ale są i młode. Są i młode. To są wszystko fajne grzybki, ale żeby były zdrowe. No ja zawsze na te niemki poluję, bo jak nie ma rydzów czy kań, to smażę je tak jak się smaży rydze, są pyszne. Jak już ich jest więcej, no to tam do słoików zalewę octową. No też, też pyszne te grzybki są. No i ludzi już coraz mniej za grzybami. Dzisiaj tylko dwie osoby widziałem. Już ta susza dała się we znaki. Na prawdziwki nawet nie zaglądałem, bo o tak chciałem tych podgrzybków trochę zebrać, ale dało się zebrać trochę tych podgrzybeczków. Tylko że tu kurde jeszcze tych niemek jakby się udało coś zdrowych wytargać. Jest tak zerkniemy. I tu i kureczka stoi, i, i podgrzybeczek ładny stoi też widzę. Ja i tak tu przyjdę, bo będę przebierał te niemki. Same takie kurde, nawet, nawet młode, bo to jest kurde grzyb, który ma ile tam, dzień, dwa? Tu jak